W dzisiejszym odcinku mama i tata próbują sobie udowodnić, kto ciężej pracuje.
Ty zmęczony? A niby czym?
A kto dzisiaj pogłaskał kocia i to 3 razy? A Ami chciałaby, żeby zamienili się rolami i sprawdzili.
Chciałabym, żeby za karę chociaż na jeden dzień zamienili się rolami.
Nie wszystko jednak idzie zgodnie z planem. Rodzice oszukują się wzajemnie i sobie przeszkadzają. O nie! Nic mi dzisiaj nie idzie! Co z tego wyniknie? Sami zobaczcie!
Dziś zwyczajna sobota, czyli mama ogarnia dom. Sprzątanie, gotowanie, prasowanie, takie tam babskie zabawy. A Piotrek jak zawsze ogląda coś w telewizji i krzyczy.
Kotuś, podasz mi soki chipsy?
Wtedy mama patrzy na niego wzrokiem bazyliszka
A może to ja usiądę na kanapie, a wać pan posprząta, ugotuje obiad i przyniesie mi soczek?
i awantura gotowa.
Kotuś, jestem taki zmęczony. Daj mi sekundę odpocząć.
Ty zmęczony? A niby czym?
Jak to czym? A kto dzisiaj pogłaskał kocia i to 3 razy?
Stop! Czemu się znowu kłócicie? Mam tego dość!
Czuję się obrażony, że niby to ja się leję? To jakiś żart.
Rodzice! Czasami ciężko z nimi wytrzymać. Chciałabym, żeby za karę chociaż na jeden dzień zamienili się rolami. Byłoby naprawdę zabawnie. A wy, jeżeli też byście chcieli zobaczyć, jak mama zamienia się w Piotrka, a Piotrek w mamę, zostawcie łapkę w górę.
I nie zapomnijcie zostawić subcia.
Coś nagle cicho się zrobiło. Zajrzę, czy wszystko okej.
Zamieńmy się rolami. Przez jeden dzień to ja będę leniwym Piotrkiem.
Nie wiedziałam, że tak łatwo pójdzie.
Świetnie! A ja będę narzekającą mamusią!
Dobra, i zobaczymy, kto sobie lepiej da radę, a zwycięzca przez następny tydzień nic nie robi. Uwielbiam wyzwania i zawsze wygrywam. Piotruś to niech się lepiej od razu podda.
A oto nowa mama. Cóż za kształtne nogi. I ta sukienka. Od teraz cały dom tylko na jej głowie. Zobaczmy, jak sobie poradzi. A oto nowy tatuś. Cóż za uroczy wąsik. I ta czapeczka. Czyżby przeżywał kryzys wieku średniego? I chciał się nieco odmłodzić? Czy da radę leżeć na kanapie i oglądać mecze? Zobaczymy.
Moje zadania na dziś to leżenie na kanapie, pierdzenie w stołek i pykanie pilotem od telewizora.
Że nie wspomnę o podjadaniu słodyczy.
A moje to gdekanie o sprzątanie!
Czuję, że nie będziesz się nudził.
Uuu, długa. Współczuję.
A ja sobie dzisiaj poleżę i odpocznę.
O nie, nie! A pamiętasz, co ja zawsze robię w sobotę?
Błagam, naprawdę uważacie, że umycie samochodu na myjni jest trudne? Wystarczy tylko mieć monetę, wrzucić ją tam i zaczynamy!
Naprawdę myśleliście, że pozwolę jej wygrać?
Co jest? Czemu to nie działa? Pewnie się coś zatkało. Tu jest! Tu jest! Piotruś nie gra fair! Jak myślicie, powinna go spotkać zemsta? Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, a ja już coś wymyślę.
Obiadek już prawie jest. Zupki chińskie zawsze się sprawdzają. Wystarczy tylko poodkurzać. I co niby? To takie trudne? Ej, budyń! Sio, sio, kiedy gotuję! Ten kot. Okej, jeszcze kilka minut i będzie gotowe. Zdążę jeszcze pograć w gierkę.
Wyszedł? Czas na małą zemstę za myjnie! Co on tu ma? Zupki chińskie? No nie postarał się, nie postarał.
Co ta mama znowu kombinuje?
A nawet smaczne. Ale. Co się stanie, jak dodam trochę pieprzu? A co się stanie, jak dodam tyle pieprzu? Mieszamy.
Że Piotrek to mały kłamczuszek wiedziałam, ale mama? Szok!
Uuu, słuchajcie. Czy odkurzacz zadziała, jak nie będzie miał worków? Mam nadzieję, że wszystko się uda. Idzie.
Obiadek już gotowy. Sprawdźmy, jak wyszło.
Okropne! A tak się starałem! Co jest? No nic, chociaż poodkurzam, żebym wyszedł na czyściutką mamusię. Tak. Co jest? Pożar! Pożar! O nie, odkurzacz się zepsuł! Nic mi dzisiaj nie idzie!
Ale miał minę! Muszę wygrać ten zakład.
Ania naprawdę myślała, że tak szybko się poddam? <laughs> O nie! Patrzcie, co dla niej przygotowałem. <laughs> Aniu! Aniu, kran się zepsuł!
Ale kochanie, co się dzieje?
No popatrz, nie ma wody!
Trzeba wezwać hydraulika.
Hydraulika? Kochanie, ale przecież prawdziwy mężczyzna da sobie radę. I pamiętaj, z Piotrusieńką się nie zadziera.
Zemsta będzie słodka.
Teraz to Ania na pewno się podda.
Okej, już dwa razy byłam dzisiaj mokra, ale nie poddam się bez walki. We wtorek Amelka ma rozpoczęcie roku szkolnego i trzeba jej przygotować wyprawkę. I ty się tym zajmiesz.
O nie, to wcale nie jest zabawne. Mnie w to nie mieszajcie. Przecież każdy wie, że Piotrek to straszny sknera.
Spoko, to proste zadanie. Czego potrzebujesz?
Plecaka, zeszytów, butów.
Dużo tego, ale spokojnie. Mogę na ciebie wydać 5,20.
5 złotych i 20 groszy?
Na początek plecak. Przymierz, czyż nie jest cudowny? Pokaż, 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 pokaż. Rączka. Tak, tak, tak. A dodatkowo ma jeszcze jedną zaletę. Jak się zepsuje, będziesz mogła od razu dostać nowy, bo siatek mamy sporo. Piękny, prawda? <laughs>
A buty, w których będę chodziła do szkoły?
Oto one! A jeden taki but tylko 50 groszy. Haj! Kolejne zadanie zaliczone. Jestem po prostu super! A Ami wygląda słodko.
Mam tego dosyć! Jestem głodna, bo nie było dziś obiadu. Wody też nie ma. A do tego wyglądam jak dziwak!
Może tak troszeczkę...
Albo się natychmiast pogodzicie, albo obydwoje dostaniecie szlaban na miesiąc.
Masz rację. Lepiej, żeby w domu każdy pełnił swoją rolę.
A czasami nawet możemy sobie trochę pomóc.
Wreszcie! A teraz czas na normalne zakupy do szkoły. A wy, kochani, macie już chociaż część wyprawki? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, bo ja biegnę do sklepu.